Gmina Świekatowo jest położona w północnej części województwa kujawsko-pomorskiego w bezpośrednim sąsiedztwie Borów Tucholskich. Jej powierzchnia to sześćdziesiąt cztery kilometry kwadratowe, którą zamieszkuje ponad trzy i pół tysiąca mieszkańców. Największym atutem gminy jest jej położenie z dala od ośrodków przemysłowych, ważnych uciążliwych ciągów komunikacyjnych, pośród czystych jezior w otulinie kompleksów leśnych. Na terenie gminy znajduje się dziewięć jezior o łącznej powierzchni prawie dwieście siedemdziesiąt osiem hektarów, co stanowi cztery i dwie dziesiąte procent ogółu powierzchni. Przez teren gminy przebiega linia kolejowa na trasie Bydgoszcz-Kościerzyna-Gdynia, dzięki której stacja Świekatowo ma bezpośrednie połączenia z Bydgoszczą, Chojnicami i Tucholą. W skład gminy wchodzi dziewięć sołectw. Każde z nich posiada własną, nową lub świeżo wyremontowaną świetlicę wiejską oraz plac zabaw dla dzieci. Na terenie gminy funkcjonuje przedszkole, szkoła podstawowa i gimnazjum oraz biblioteka, które w pełni zaspokajają potrzeby edukacyjne lokalnej społeczności. Jednym z elementów atrakcji turystycznej gminy jest plaża gminna usytuowana nad jeziorem Świekatowskim. To zmodernizowany i ciągle doskonalony obiekt służący do wypoczynku zarówno mieszkańcom, jak i turystom. Teren ten jest wyposażony w parking, pole namiotowe, pełne zaplecze sanitarne, pomosty, w tym pomost wędkarski dla niepełnosprawnych, różnego rodzaju wiaty również z grillem oraz punkt gastronomii. Poza tym gmina zaprasza amatorów czynnego wypoczynku do korzystania ze ścieżek rowerowych, szlaków rowerowych oraz oznakowanych tras do Nordic Walking. Trudno nie skorzystać również z bazy sportowej zlokalizowanej w centrum miejscowości. Kompleks boisk Orlik, stadion sportowy z bieżnią i pełnym zapleczem oraz sala gimnastyczna pozwalają uprawiać różne dyscypliny sportu. Coraz większym powodzeniem cieszą się gospodarstwa agroturystyczne. Poza zakwaterowaniem i wyżywieniem niektóre z nich oferują sprzęt pływający, własne kąpieliska i pomosty dla wędkarzy oraz możliwość uprawiania różnego rodzaju sportu. Coraz częściej usługi wypoczynkowe oferują także kwatery prywatne. Nowoczesne warunki do świadczenia usług zdrowotnych w Świekatowie powstały wraz z rozbudową ośrodka zdrowia, przy którym siedzibę ma również Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Na terenie gminy działają również cztery jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Jednostka w Świekatowie należy do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Od dwa tysiące drugiego roku działa Towarzystwo Rozwoju Gminy, którego cele związane są z wszechstronnym rozwojem gminy oraz wspieraniem lokalnych inicjatyw. Efektem pracy towarzystwa jest wydawany co kwartał biuletyn informacyjny Gminy Świekatowo, coroczne Dni Świekatowa oraz Wioska Chlebowa w Janiej Górze. Na terenie gminy prowadzony jest szereg działań proekologicznych. Wszystkie wsie korzystają z sieci wodociągowej liczącej ponad sto trzydzieści kilometrów oraz kanalizacji sanitarnej bądź przydomowych oczyszczalni ścieków.